Witajcie. Dzisiaj drugi dzień Adwentu. To by trzeba wy-, y, otworzyć kalendarz. Zaś mnie troszeczkę nie było i to tak troszkę jest ciężej z tym nagrywaniem. Wezmę sobie, przygotuję tutaj kalendarz. Dzisiaj bez Wiki, bo Wiki w szkole. I zaraz mój kalendarz od Kropeczki, a od męża nie, no bo mąż to se sam go weźmie, nie? Jak przyjdzie z pracy. Teraz z pracy nie będę za niego otwierać, bo mógłby mieć jakieś ale. No, dzisiaj trochę już późno jest. Tu wam pokażę moje śniadanko dzisiejsze. O, jajusia, sałatka, herbatka. No, teraz sobie zrobimy nasz statyw i spróbujemy sobie nagrać, jak otwieram kalendarz. Wiki potem sobie zobaczy, znaczy się, jak przyjdzie do domu, to sobie to, to będzie widziała, co, co było w kalendarzu. No, zaraz, zaraz, bo to troszeczkę <coughs> jest tutaj jakiś taki mecyj. O, tak. Coś takiego. Trochę ciemno. No tak. To najpierw sobie otworzymy ten kalendarzyk. Tak. Może sobie usiądę z drugiej strony. Światełko mnie będzie oświetlało. Zaraz. Wszystko na żywca. <laughs> No, chyba będzie tak lepiej. No, to tak mamy. Dwójeczkę już widzę tu. Zaraz zobaczymy. Oj. Wczoraj Wiki otwierała. To tak się fajnie patrzy, jak ktoś otwiera. Jak to tu jest? A, ja jedenastkę bym otwarła. Tu jest. Tak, to jest. O, tu żeby nam się nie rozerwało. Ładnie. O, bomba kąpielowa widzę. Tylko żeby ona teraz chciała wyskoczyć, ta bomba kąpielowa. No, wychodź. Kalendarz się rozleciał, a bombka nie chce wyjść. Zaraz sobie tutaj pomożemy. Tutaj miałam łyżeczkę gdzieś. To tak jest z tymi kalendarzami. Potem wszystko wypada. O, jest. Ciekawe, jaki, jaki to będzie zapach. Tak sobie na razie słabo pachnie. Zobaczymy. Taka bomba kąpielowa. Tak. No to sobie to tutaj zamkniemy.